Spotykamy się znów w przededniu Dnia Dziecka. Legionovia organizuje jak co roku Dzień Dziecka z Legionovią. Odbywają się konkursy na lodowej arenie, bo niepewna była dzisiaj pogoda, więc odbyło się kilka konkursów. Celność strzałów, żonglerka z małymi nagrodami związanymi również z Legionovią. Dzięki współpracy z K Z B udało się uruchomić dmuchaniec. Dzieci korzystają za niego bez, za darmo. Dodatkowo w akcję włączyła się Straż Miejska, Policja, Straż Pożarna. Dzieci mogą skorzystać, zobaczyć, przejechać się mm, samochodami służb mundurowych. Co jeszcze? Mamy lody, mamy watę cukrową ufundowaną również dzięki Urzędowi Miasta. No i myślę, że pogoda jak dopisze, no to będzie fajna przygoda dla dzieci. Zapraszamy kolejne dzieci. Zawsze na takich dniach dziecka gdzieś tam dzieci, które jeszcze nie dołączyły do akademii, nie dołączyły do naszego klubu, łapią tego tak zwanego baksyla i po takim tym dużo tych dzieciaczków chce dołączyć, szczególnie do tych najmłodszych adeptów, którzy dopiero rozpoczynają przygodę z piłką.